Cześć, witajcie, z tej strony Lukas i witam was serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale, oczywiście seria Rolnicy z Sąsiedztwa i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z tej pięknej seryjki. Jak widzicie, dzisiaj przed na-, stoimy sobie przed naszą piękną czterdziestką, która też jest również zadowolona z tego powodu, że aż trzęsie jej się tłumik z tego zadowolenia, ale oczywiście na tej serii nie może oczywiście zabraknąć nam naszego sąsiada, czyli oczywiście Kotleta,
Way, way.
który również jest gdzieś tam hen daleko, podejrzewam, że na wiosce czy na gospodarstwie.
Jest przymulony fest.
Nie wiem, czy przymulony fest.
O, miksują już od początku.
Miksują, o widzisz, fajnie w takim razie. Na pewno gdzieś jest tam na wiosce, coś w tym stylu, coś się tam robi, a my jesteśmy sobie na polu, praktycznie na tym, co no w ostatnich odcinkach, o, u mnie też już miksują, wiesz, no i słyszałem. E, więc jesteśmy na tym poletku, co ostatnim czasem przebywam tutaj dosyć sporo, z tego powodu, że wiadomo, tutaj jak nie oraliśmy, to sialiśmy i te sprawy, więc akurat jeśli chodzi o to, to te pole jest od, ostatnim czasem no, często odwiedzane przez nas. Ale spokojnie to dzisiaj prawdopodobnie ostatni odcineczek już na tym poletku z tego powodu, że no, no bronujemy, bronujemy i niech sobie już tam rośnie, niech sobie robi co chce.
Taka. Jezu, nie pozbywasz go już?
Co się stanie, to się stanie, nie? Jeśli chodzi o to. Kolejny odcineczek z września, prawdopodobnie już ostatni. Mam nadzieję, znaczy nie wiem, czy mam nadzieję, ale raczej prawdopodobnie tak. Dzisiaj zaczynamy, kończymy sobie ten, można powiedzieć, sezonik prawdopodobnie już kampanią buraczaną, ale to zaraz w późniejszej części odcineczka. Pierw musimy sobie oczywiście to pobronować, żeby już było poletko oczywiście ogarnięte pod zasiew.
Tak, tak zrobili.
A ty, sąsiad, co robisz?
<laughs> No Boże, to nieszczęsne pole.
Nieszczęsne pole najważniejsze. Oczywiście serdecznie zapraszam na ostatni odcinek do naszego sąsiada. Tam się troszeczkę podziało, dosyć sporo, różne rzeczy się działy na odcineczku. No i sobie sąsiad oczywiście siał jęczmionek, więc jeśli ktoś chce zobaczyć, jak u niego wyglądała ta akcja, no to serdecznie zapraszam tam, aby wpaść i sobie zobaczyć. Co się stało poza odcinkiem, bo dosyć sporo rzeczy się podziały, podziało. Na tym poletku oczywiście został posiany jęczmień, tak jak w sobie wspominałem. Co prawda się nie wrobiłem na swoim odcinku, ale u sąsiada oczywiście sobie ten jęczmionek posiałem. No i również zacząłem kampanię buraczaną. Kampanię buraczaną, którą zacząłem na ostatnim odcinku u sąsiada. Dzisiaj będziemy ją sobie kończyć. Taki jest bynajmniej plan, zamiar. Czte, dwa, cztery zestawy już wyjechały na skup, na, czy na skup, bardziej takie składowisko tych buraków tutaj jest na wiosce, bo akurat skup, jakaś tam e, cukrownia jest ogólnie strasznie daleko od nas, e, ale na szczęście tutaj sołtys e, ma taki składzik, e, co prawda spoko, bo tam sobie już odbierają, my tam zawozimy sobie te buraki, oni stamtąd sobie odbierają już te buraki, tam na cukrownię wożą, więc akurat całkiem spoko, bo jakby tak człowiek miał wszystko wynajmować, w sensie, że tiry, nie tiry, no to by to po prostu byłoby, miało się to po prostu z celem, a my, że mamy, no nie jesteśmy jakimiś dużymi, można powiedzieć, yy, Nie jakoś dużo mamy tych buraków, więc po prostu też nam to się nie opłaca.
Ale. Do czasu.
E, więc prawdopodobnie... O mój Jezu, proszę bardzo. E, jeździ sobie, jeździ sobie tutaj polonezik. E, więc po prostu by to się nie opłacało, jeśli by człowiek miał, no, wynajmować ten cały sprzęt, aby zawieźć te buraki. A wiadomo, na, na, bynajmniej na taką ilość co mamy, bo no, no nie jest to duża ilość. E, to praktycznie jest minimalna, można powiedzieć, e, no, no nie mamy dużej produkcji, tylko to jest po prostu minimalna, tak? Żeby było ogólnie tak czy siak jest na razie opłacalne, no bo nie wywozimy, tak jak mówię, jest ten skład, akurat sołtys spoko, że pomyślał, e, więc akurat całkiem spoko pod tym względem, mm, więc...
Wiesz, że sołtysik też daje tam delikatnie mniejszą cenę jego cukrowni, no ale...
E, no ale no coś za coś, tak?
Tak.
No i uważam, że tak czy siak jakbyśmy mieli wywozić to na cukrowni, no to to by po prostu się mijało z celem, nie?
Cenę, nie?
E, bo jeszcze może byśmy mniej dostawali, jakby tak człowiek miał podliczyć. E, oczywiście, tak jak mówię, cztery zestawy zostały wywiezione. To jest, zaraz wam powiem, bo mam zapisane, ile to jest tonażu. To jest tonażu, już wam mówię, już wam mówię. E, jest to tonażu trzydzieści sześć ton, więc naprawdę sporo. Dwa zestawy, cztery zestawy już pojechały. Mm, oczywiście nasze dwie przyczepy, również sąsiada pożyczona, no i jeszcze takiego od jednego sąsiada została pożyczona jedna przyczepa. Więc razem mamy cztery, cz-, więc razem mamy dwa zestawy do odwożenia, więc akurat całkiem spoko. Niestety jest to trochę monotonne z tego powodu, że zbieramy to ręcznie. No niestety nie mamy jeszcze takich rzeczy jak Neptuny, nie Neptuny, cokolwiek innego, ale kiedyś się spokojnie dorobimy na spokojności. No trochę wiadomo, tak jak mówię, czasochłonne to jest, monotonne, ale na szczęście w miarę to się udaje. Jak widzicie, mamy już pobronowane, więc akurat całkiem spoczko nam to wyszło.
Ej, stój, sześćdziesiąt, stój, o Jezus Maria.
pięć minutek niecałe i mamy pobronowane, więc elegancko. Jeszcze może polecimy sobie na te poletko za chałupką. E, właściwie możemy sobie podnieść e, i tutaj sobie trochę przy miedzy pojedziemy, już nie będziemy tutaj jeszcze raz bronować, żeby nie było jakoś mocno poruszone te, te zboże, które jest posiane. E, to też się mija z celem. E, tak mi się wydaje. E, więc akurat całkiem spoko. No robota, tak jak mówię, raczej nie została więcej wykonane, bo akurat to jest chyba wszystko. Trochę pieniążków nam e, uciekło z konta z tego powodu, że musiałem dofinansować, dołożyć do interesu, czyli pokupywać trochę wiaderek, e, ponieważ no niestety wiader, jedno wiaderko się połamało przy zbiorze, e, a po prostu było za mało, a troszeczkę dzisiaj, no nie wiem, no, za dużo buraków zapakowałem, wiesz, chyba. E, a ogólnie dzisiaj też mają parę osób przyjechać nam na pomóc na te buraki, więc cała wioska, można powiedzieć, jest z-, zebrana na, na tą akcję. Więc akurat całkiem spoko, że wiadomo, tych sąsiadów takich mamy. Znów ktoś się skacze na główkę z mostu, z mostu, ale to jest już, można powiedzieć, taki element charakterystyczny na tym przejeździe. Również co się dzieje na wiosce, ponieważ jedzie ktoś polonezem. Dobry, dobry. Mój Jezu kochany, prawie przerysował sobie poloneza bronkami, nie? Jeśli chodzi o to, nie? Jasny gwint. Ale byłaby kraksa masakra. Nie wiem, co by gorzej było, czy jakby bronę mi urwało, czy, czy jednak jakby <laughs> sobie ten gościu tego polonezika rozwalił. Tylko nie wiem, czy ta w ogóle ten polonez to nie jest yy, tego młodego, wiesz? O człowieku. No, o, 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 o.
Jasny gwint.
O, Madonna.
O człowieku. Ty, o już z burakami jeżdżą, ty.
O, o, oj, oj, oj.
Oj, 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 majster. Ja pierdolę tutaj. Już też ktoś ma kampanię buraczaną, nie?
O Jezu, bym zabił.
Jezu. Ciekawe, ciekawe się to dzieje. Dobry sąsiad, dobry sąsiad, ty już czekasz na mnie, jo? Co?
Przepraszam.
Nie, niestety, niestety nie, nie działa.
Przepraszam.
Odłączyłem ostatnio. Łe, o Jezu, dobra. Wjeżdżamy sobie. E, dobra, tutaj się przeciśniemy w miarę. Powinno być elegancko. Ogólnie tak, na akcję pożyczyłem sobie Władka znów sąsiada takiego jednego, e, który jest podpięty pod kopaczkę. Zaraz wam sobie może pokażę, będzie stąd widać. Nie, stąd nie będzie widać. Więc zaraz wam to oczywiście pokażę. A tak już będziemy tam, będziemy dzisiaj kopać. Wiadomo, na tym y, oczywiście e, majsterkiem, jeśli tak to można nazwać. E, więc powinno być w miarę spoczko. E, no ty sąsiad już też tutaj zajeżdżasz, rozumiem, rozumiem.
O Jezu, grubo ciebie na gospodarstwie.
No właśnie widzę, że dużo.
Gdzie to się?
Wyłącz te radio, bo prawa autorskie wywalał, debilu! Młody!
Dobry.
Radio wyłącz! Dobry młody się ma, co tam?
A będzie pan coś dzisiaj no, robił?
No...
Wczoraj buraki klikaliśmy.
No dzisiaj też będą buraki. Jo, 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 tam możesz podjechać, zaraz będę tam na poletku, nie? Jak coś.
Dobrze, dobrze.
No to czekaj tam. Jak coś. Dobra, my sobie dalej lecimy z tymi bronami. No już widzicie, zjechali się ludzie do pomocy, więc akurat tylko ścieszyć. Więc akurat tutaj młody już jest. Można powiedzieć nasz fotograf mm, wioskowy. Jeśli tak to można nazwać, jeśli ktoś by chciał, no to serdecznie polecam. Yy, jakieś tam filmiki niby robi, nie wiem gdzie.
Paweł fotograf!
Paweł fotograf, dobra, dobra. Mam nadzieję, że... O Jezu, obym dzisiaj bron nie skrzywił, tylko na odcinku to będzie dobrze, nie? Bo tak u nich to takie modne, na, u tych Pawłów tak mam takie wrażenie. Dobra, pobronujemy jeszcze ostatni przejeździk i elegancko mamy skończone poletko, więc tylko ścieszyć. Jeśli chodzi o to, już sobie poletkiem jeździ, bo odpalam, o Jezu. My... My sobie co robimy?
No, taką jakąś stratną sztywną przepę pożyczyłeś.
Co mówisz?
Sztywniutkę żeś pożyczył od kogoś taką.
Od tego gościa z Władkiem, wiesz? Majster.
No kto to będzie skipował ten, ten, ten.
No spokojnie, oni tam mają taką, wiesz? Oni tam biorą tą i tak, no spoko, pojedziesz to zobaczysz. Nie wiem, czy na odcinku będzie to akurat pokazywane, ale mają tam sposób ogólnie, więc akurat sobie chłopaki dają radę. Dobra, my sobie dopnęliśmy brony i lecimy sobie na poletko, żeby już ogarnąć sobie te buraki, ponieważ siódmą minutę mamy, a troszeczkę tego do zbioru jest. E, może już niedużo, nie aż tak jak na ostatnim odcinku tego, mm, jak to się nazywa, u, u sąsiada, w sensie, że takim jak zaczynałem, bo już trochę zostało wykopane, ale no, no proszę bardzo, jeszcze jeden tutaj podjechał. Więc ogólnie elegancko, jak widzicie, kurczę, mój Jezu, ludzi się zeszło, ty. Sąsiad, weź, przepisz mi przepy, co? Ale akcja buraków, nie?
Posz, poszło.
No po co im przyczepę?
Dobra, to ci potrzebę już.
No. Jakbyś dał radę, to byłbym wdzięczny. Dobra.
No dawaj. Jeszcze. Ej, jeszcze.
No dobra.
Jeszcze tylko.
Czekaj, podejdziemy tam pod przód, wiesz? Tak mi się wydaje, bo żebyście tam, żebyście nie mieli też tak daleko, jak to się nazywa, no co?
Dobry.
Naładowanie.
Dobry.
Co tam przyjechał ty?
Wiaderek tam pokazuję
Tym Lublinem.
Wiaderek to nie wiaderek.
To Lublin? Nie, Ford. Nie, nie, to nie Lublin. Nie.
Ty.
Okej, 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 rozumiem.
<laughs>
Dobra.
Ciekawie jest na razie. O Jezu!
Sąsiada, od sąsiada przyjadę.
Proszę, proszę pana, bo tam się coś z domu dlą.
O Jezu!
No to tak może być, ale to chyba od sąsiada, wiesz?
Chyba żona.
Może być od sąsiada. Sąsiad, co nie...
Sąsiad nie, sąsiad nie zarazy.
Nie chwaliłeś się? Dobra, czekajcie panowie, już kopię jak coś, nie? Cześć, Romsia.
<laughs>
Czekaj, o, cześć, kto, kto, kto ty? Kto tyś?
Szybko, szybko.
Cześć.
Cześć, to ten Władka, tak?
Jechałem.
Polak mały.
Dobra, rozumiem.
No, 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 no.
Dobra, dobra, elegancko. Okej, dobrze, to panowie zbieraj się, nie? Tutaj będę Tak, tak, właśnie. Piękna sprawa, Władeczek. Znów tutaj na odcineczku, można powiedzieć, troszeczkę jest oblegany.
Za mocno go, za mocnego przypału mu tu nie rób.
Spokojnie, spokojnie, jakoś da radę. Tu dużo... O,
Ej!
Kop!
kurs, mój Jezu. Ale ten wałek coś się zacina, wiesz?
Może ci wałek podepnę.
Spokojnie. Elegancko jest.
Opa.
Elegancko Władeczek jest na tym rozszerzeniu i akurat idealnie mieści się, jak widzicie, w redliny. Bierzemy trzy mniej więcej, nie wiem ile to <laughs> powinno ogólnie brać ta cała ten, ale mi się wydaje, że po jednej sztuce, ale nieważne, trzy też mogą być. Ja bynajmniej nie narzekam. Jeśli chodzi o to, zawsze troszeczkę szybciej, ja nie będę ukrywał, że no dosyć sporo schodzi się z tym, ale spokojnie damy radę. No, <laughs> jak widzicie, panowie tam już zbierają. Kurczę, z takim tempem jak oni zbierają, to może nawet nie, nie będę musiał ja zbierać, tylko będę kopał. Oni niech się zbierają, chociaż nie wiem jak to wyjdzie, ale nieważne. E, ogólnie tak jak mówię, no yy, dzisiaj plan jest taki, że
Pewnie. Wiem, że to będziemy mieli połamana.
no to dobrze. List, czy co czym ja mówiłem? Aha, o tym, o kopaniu, tak. Yy, dzisiaj mam nadzieję, że wykopiemy te trzy, te...
Panowie, ja będę pojeżdżał, to to szybko idzie.
Co tam?
Tak? A umiesz?
Może da radę.
Tak.
Nie będę.
Ten, co ja chciałem powiedzieć, no liczę na to, że dzisiaj wykopiemy to. Te, te, te buraczki całe z tego poletka.
Czekaj, w locie ci sypnę.
Proszę bardzo, elegancko chłopaki sobie ten, będzie trzeba też troszeczkę rzucić im, no ale to tam tyle co rzucimy, no to wiadomo, tak jak nie rzucimy więcej niż zarobimy, tak mi się wydaje.
Jeszcze, jeszcze jedź.
Wiadomo, sąsiadowi to będzie trzeba się wdzięczyć z tego powodu, że sąsiad też będzie miał buraki i tam też będziemy musieli zajechać. Yy, czy musieli, no w teorii nie, no ale <laughs> jednak by wypadało. Nie być chałem, tylko jednak pomóc sąsiadowi. No jak widzicie, sąsiad ma tam po drugiej stronie poletko również i na którym również ma te buraki. Nie wiem czy więcej, nie wiem czy mniej, ale coś podejrzewam, że na tej zasadzie. Znaczy na tej zasadzie, no, no coś koło tego, tak mi się wydaje, że jest tego towaru.
Ej, mu bardziej, żeby wypluł szelkę.
Więc, yy, więc ten sąsiad, ty tam się nie rozpędzaj, bo ja, jak ja wypluję w tej już w twojej sześćdziesiątce uszczelkę, to zobaczymy, kto będzie się śmiał.
Ja nie mam, ja nie mam Perkinsa.
Nie bój się.
No spokojnie, to, to one też tak lubią, wiesz? Tak troszeczkę.
Nie, nie chcę kopernicy.
Mm, dobrze, dobrze. E, więc no dużo nam nie zostało, ale tak jak mówię, no już dwa zestawy, cztery zestawy wyjechały, mm, więc jakbyśmy zapełnili jeszcze chociaż jeden, to będę zadowolony, nie?
Pan, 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 pan patrzy, pan patrzy teraz.
Opa!
No, człowieku, strzał ze sprzęgła, no jasny gwint.
Zaczął.
Młody, żebyś mi nie spalił tego, tego sprzęgła, bo kto to będzie wymieniał? Ja nie wiem, spokojnie w zimę mamy, ro-, mamy remont, tak?
Bliżej.
Już zaplanowany, już pompa jest ten, już sąsiad zamówiłeś to s-, do siebie pompę już, co? I hamulce? Nie, nie, nie.
Nie, tylko hamulce i deski.
A, okej, okej. I doski, a, to...
Żeby były na dwa dni, nie dłużej.
No tak. To najważniejsze, nie? Żeby, żeby jednak ten, yy, jak to się nazywa?
Nie ma co.
Żeby jednak ten, yy, mów mi, zabrakło mi słowa. No, nieważne.
Wy, sąsiutko odpalo. Ej, kur, pozwoliłem? Bo uszczelkę wypluję. Ja pier...
Gdzie po burakach? Mój Jezu, po burakach pojeździ. Jasny gwint, co tu się dzieje, nie?
Ja bym to na cukier.
No nie, może być.
Ma papkę.
Można tak powiedzieć. No, ale dosyć szybko, tak się jak powinno nam to ogólnie się wyrobić. To powinniśmy się wyrobić. Tak jak mówię, jakby nam dało jeszcze ten jeden zestawik, to byłbym zadowolony. Jeśli chodzi o to, ale raczej więcej niż jeden zestaw nie powinno nam dać. Chociaż zobaczymy, będę się cieszył oczywiście. Ale żeby chociaż ten jeszcze jeden zestaw pełny wywieźć, a resztę tam już resztkę, to już wiadomo. Mm, ten. No najlepiej jakby trzy na dwa zestawy, no jak, jak, naj, jak najwięcej da, wiadomo. Ale dwa zestawiki jakby były, to też bym się w sumie na pewno bym nie narzekał. No bym miał więcej po prostu braków niż sąsiad, tak to się liczy. Ciekawe, ty zapytaj się, czy na, na, w razie co na Lublina też da się załadować.
Chwilkę zaraz. E! Lacia!
Flacie.
No poloneza do bagażnika jeszcze w laki wejdą.
O kur...
Halo?
Dobrze, dobrze.
Halo? Halo? On nie kontaktuje.
Jak ona, może zasłab, ty. Jasny gwint.
Nie, stoi.
No tak, no dobra. To chociaż taki plus. Ciekawe, czy na tego Lublina, ale podejrzewam, że znaczy na Lublina. To, to tak, to, to raczej w taki bardziej fort. Niż do tego Lublina to raczej nie. O, ej, odlacia!
E! Od, odwadka! E! E! E!
Na ten samochód.
Władek!
Zapytaj się na ten samochód, to wchodzi czy nie wchodzi?
Na, na, ten, na, na ten samochód można coś...
Co potrzeba, co potrzeba, co potrzeba?
Na samochód coś się załaduje, jak to buraczka jeszcze?
No można, można.
Dobra, dobra.
<laughs> Chyba.
Sumsiut!
Słyszę, sumcie, słyszę.
Bo ja nie wiem, czy wtedy nie ten, amortyzatory nie, nie pójdą.
Sumsiut! Usłyszałeś?
Tak, słyszałem. I zbieraj.
Bardzo dobrze. Tak wygaję.
No, ktoś musi jednak wyganiać do roboty, nie?
Zgadza się.
To dobrze, jasny gwint ludzi jak mrówek, co? <laughs> Kurwa. Ja pieruna, ty. Ty jak młody zawala, ty szybki. No, że młody trochę głuchy, ale tak bywa.
To...
<laughs> Ale no cóż, ale młody szybki jest, to najważniejsze.
<laughs> Coś za coś w końcu.
Coś za coś, tak jest, taka prawda.
Nie, do, z nim się dogadać nie dogadasz, ale chociaż szybko zrobi robotę.
Nie. Wzięli się, no troszeczkę mijaki, ale tam, tyle to tam. Będzie na obiad, nie? Chociaż <laughs> nie wiem czemu na obiad.
<laughs> To chyba do herbaty.
Raczej tak średnio trochę cukrowe buraki.
<laughs> Chyba do herbaty.
Ale ten, albo do herbaty, można tak powiedzieć. Najwyżej to dla tych, dla królików jeszcze będzie. To będzie elegancko, jeśli chodzi o to. Dobra, elegancko wykopane. Albo krową się rzuci, też będzie dobrze. No i wtedy wiadomo, buraków nie zostawiamy. Dla krówek, no to wiadomo już od jakiegoś czasu jednak tego nie wykonujemy. Dobra, gasimy, bo Władek niech sobie odpocznie. I elegancko. A ty jeszcze tam jakieś wiaderko nam jest? Ty, bo tu wiaderka były na tej przyczepie.
Przy...
Jasny.
To się...
Przy, For, przy Fordzie, ja przywiozłem ze sobą przy Fordzie.
O Jezu. Spokojnie, mam jeszcze swoje. Tutaj, o.
Dobra.
Elegancko, dobra, jeszcze pozbieramy sobie. No normalnie akcja jakbym...
Wygrzebałeś?
Ja wygrzebałem, jakoś dałem radę jeszcze. Co prawda było pełne, ale daliśmy radę. No patrz, sąsiad... O Jezu, młody, co się... Nie wiem. Z tym sprzęgłem, nie?
Wiem.
Jak coś to do remontu będzie trzeba go brać, albo chociaż żeby dofinansował, nie? Jakby było spalone to sprzęgło, ale bądźmy dobrej myśli, nie? No trochę sobie pozbieramy niczym jakbyśmy, jak, niczym jakbyśmy zbierali ogólnie kartofelki.
Tak jest, jak wie.
Mm, tylko to są jednak buraczki, więc akurat całkiem spoczko.
Ty młody obibok, bierz wiaderko, a nie tylko wciągnij wywozisz.
Dobrze, dobrze, niech podjeżdża, niech się odpocznie. Będziesz miał jego lata, też będziesz tak odpoczywać. No, niech się odpocznie.
Co?
Ogólnie. Też nie ma co. Jednak on zebrał więcej niż ty, to
Ej, nie podbieraj mi buraków, kurna.
będzie dobrze.
Ej, uważaj na prędkość.
Ej, panowie, ja bym zapełnił jeden zestaw, dopiero drugi bym sypał. Wiecie co? Tak ja tak bym zrobił to.
Tak?
No, na tą czterdziestkę byśmy, byśmy mogli sypać. No, młody, podjeżdżaj tam. Pomiędzy dawaj. Wyjdziemy i będzie elegancko.
Czekaj. Me, me prezent full jest?
Tak, proszę pana.
Ta. No, elegancko.
Tak?
Jak tam, młody, ponagrywałeś coś? Czy nie ponagrywałeś? Nie, to chyba nie było czasu, co?
Taki prędki, że zdążył kurwa film zmontować.
Jo, mówisz? No niestety.
Lata z komputerkiem.
Nie, nie nagrywam.
Nie, nie, już czemu nie?
Traumę mamy chyba na odcinku.
Czemu nie?
Nie ma co.
Halo? A.
Może jak kiedyś będę vlogi nagrywał u pana na gospodarstwie.
Dobra, dobra.
Nie.
Masz sąsiad sześćdziesiątkę, to rum, rumpała, to wiesz. Całe szczęście.
To nieźle.
Będzie elegancko.
Dobre sprzęty byli. Co nie Władek?
Ta, najlepsze.
sześćdziesiątki dobre sprzęty.
Vladzia.
Oj.
Chyba nie, nie słyszycie chyba.
Władek.
A ty sąsiad jak tam?
Niestety.
Popsiałeś wszystko? A nie, bo ty nie, bo ty po burakę będziesz chciał, ja?
Wiesz, może z dupę spiąć i po burakach zasiać jęczmień jeszcze.
O człowieku, sąsiad, to chyba dzisiaj jeszcze u ciebie buraki zrobimy, co?
Kurna do nocy.
Oj, a no mać. No dobrze, dobrze, jakoś damy radę, nie? Chyba. Taki, bądźmy dobre myśli, jeśli chodzi o to. Dobra.
Będziemy latarkami sobie przyświecać, żeby buraki zbierać.
No. Może być.
O.
Dobra, elegancko.
Ty full jest chyba.
Pełno.
Już? Ładnie. To tam zostaw na miedzy jak coś. Podjeżdżasz to sześćdziesiątką. I wpuść młodego, niech podjeżdża.
Ej, ku wolno, nie dawaj, ona się musi dopiero zagrzeć.
Kur, nie objeżdżaj. Jasny. Ej, gdzie ty jedziesz? Jas.
Wypad!
Jasny, gwinta zagasła, nie, sąsiad?
A pierun.
Dobrze, tak ze mną z moją czterdziestką chociaż nie jest. Dobra, elegancko. Nawet trójkę to idzie robota, co? Jak tam w Ladzie, a ty co się jesz na gospodarstwie? Władek?
Wszystko.
To znaczy?
Pełna.
A.
A co kurwa?
Okej, okej.
Batat!
Okej, okej.
Batatyk!
A jak tam powsiałeś już te oziminy, czy jeszcze nie?
Co jakie kamienie?
Czy oziminy obsiałeś?
No.
Kamienie, kur...
Na tych moich piętnastu hektarach to wiesz.
No i elegancko.
O kur... Kolacja masz. Co ten Wladziu robi? Pan tylko do sąsiada tutaj przyjeżdża na pomoc.
No tak, panie sąsiedzie, tak by to wyglądało. Porażka jedna wielka, ale jakoś dajemy radę. Mm, jeśli chodzi o to, kręgosłup chrypie.
Troszkę.
Mm, więc... No ale cóż, no to są takie uroki. O.
Niewyhartowany jesteś, nie wiem. Ja kostki zbieram, to ja wyhartowany.
Jezu, cztery... A on czterdziestkę odpalił, mówię, czemu czterdziestka ona...
Oj.
Słyszę, nie?
Daleko sześćdziesiątka tak chodzi. No i podebrać mi buraki.
Dobrze, dobrze. No i co ja ci na to poradzę? Tylko się cieszę. To masz mieć do zbioru, nie? Jeśli chodzi o to, o mój Jezu, pajek zbyt, to się liczy. Dobra, jeszcze, a patrz! I elegancko.
O Jezu! A tak,
I zebrane. Mój Jezu kochany.
Kocita.
Ci to, kończ to.
Dobra, czekaj, to było to twoje, ja brałem.
Okej.
To tylko ja tak to nie było zostawię.
Dobra, zostaw, zostaw.
Ej, młody, daj, daj, daj już chwilkę, daj.
Ty, młody, idziesz ze mną czterdziestką?
Tak, tak, tak. Mogę? Mogę?
Ja to chodź, siądziesz ze mną. Ej, ale na miejsce pasażera. O, <laughs> no.
A ja z kim pojadę?
Nie rozpędzaj się. Co?
Fordem! Bo nie, tu miejsca nie ma.
A, a da mi pan tutaj po tej dróżce pokierować, proszę.
Mój Jezu, masz, siadaj.
A, dziękuję.
Dobra, to ja lecę wtedy.
Tylko do końca. Dobra, dzięki. Potem ci oddam Władkę. Ale czekaj, jeszcze, jeszcze do Wład Władek do sąsiada pójdzie jak coś, nie? Nie obrazisz się. No i elegancko.
Ja mam jeszcze a, moje pięćdziesiąt.
Dobra, elegancko w takim razie. Jak coś, to tam się potem rozliczymy, jak coś, nie? No. Tam wieczorkiem podjadę. Dobra, na razie. Elegancko, dobra. Jedź, młody.
Trzeba się?
Dasz radę z pełnymi przyczepami? Dasz radę, może nie zakopiesz. Coś tu w miarę utwardzone, więc może dasz radę. Ci młody nie nagrywasz już, jo?
Co?
Nie, nie, proszę pana.
No dobra, dobra.
Ale ja bym u pana chętnie pracował, bo pan taki miły, fajny.
Elegan- weź, weź tak zjeść trochę, żeby sąsiad może pierwszy pojechał. Będzie ciekawiej.
Który?
O.
Ja?
Ta, ty też.
Ja też bym przyjechał.
A, bo dobra, niech jedzie drugi. Się ociąga to sześćdziesiątką, to sześćdziesiątka to tak idzie, że w ogóle nie idzie, jakby chciała, nie mogła, jakby nie patrząc, nie? No, tak to wygląda. Ile to mamy? siedem i pół tony. Ile tam masz sąsiad na tym?
Proszę pana, to takie zboże piękne. Jak gdzie jest ten na detalowym, to pięknie
No właśnie.
Jakim to to los?
Sąsiad, ile tam masz już na tym?
siedem trzydzieści dwa.
Okej. Dobra, młody, tutaj ci już nie pozwolę, bo tu jednak lubią stać, nie? I suszyć.
O!
Aha. O, siadaj. Co tam tą sześćdziesiątką robisz? Bo to jest, gdzie ty tylko robisz.
Ja. Biega szukam, o, wiaderko zrobię.
Okej, okej, co?
Wiaderko zrobię.
O człowieku.
Dawaj, dawaj.
Czwórka, czwórka i lula! Czwórka i lula!
Ta czwórka zdechnie ci jeszcze bardziej.
No kur...
Niech pan pije!
No dawaj.
O, kur, czwórka weszła.
Co ty sąsiad?
Ale korowód sąsiad.
Robi.
Ja cię kręcę tej, ale po buraki, nie? No, polecimy sobie. Tutaj mamy, tak jak mówię, do sołtysa.
I czwórka.
Ciśniemy sobie, tam ogólnie dzisiaj z rana trochę nastałem się z kolejką, bo musiałem te dwa zestawy zawieźć. Ale już spokojnie jesteśmy zapisani, więc...
A, a pan ma
Jeden. A nie wiem jeszcze. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie mam w planach, wiesz?
Jak miałem za buraki przyjdę.
No, pierw pieniążki muszą być. Ale dzisiaj trochę się nastałem ogólnie w skupie, bo przecież z rana, bo te dwa zestawy musiałem zawieźć, jeśli chodzi o to, ale już się zapisałem i teraz bez problemu, bez kolejki możemy wjeżdżać ogólnie tam, więc akurat spoko, tam wiem o tym, że się dzieje na skupie, bo jest trochę ruch.
Czekaj, nie dawaj mu tak.
Czy z rana było, jak widzicie tutaj, no nie jest dużo osób, ale z rana było ogólnie gorzej. Bo z rana praktycznie tutaj cała ulica była zablokowana, więc ogólnie ciekawie. Pod tym względem. Okej, okej, sąsiad, nie martw się o to. Mm, więc jak widzicie, on jeszcze tutaj sobie stoi, jeszcze może zapisy robi. Jeszcze musi zapisać, ale my spokojnie, my już możemy wyjechać sprzed kolejki. Elegancko będzie dobra. Znaczy przed kolejki, no nie musimy czekać w kolejce, po prostu jesteśmy już zapisani, tylko trzeba ważyć. O, tutaj już ludzie. O, Henio, tutaj Heniek.
Dobry, dobry.
Siema, siema. Tutaj Henio.
Dawaj, ja spiszę.
Dobra.
Dobra, jechać można.
Już? Dobra. Ych, mój Jezu.
No.
No dobra, młody, jedziesz to jedź. Czekaj, idę do tego Henka. No już zapisałeś?
Gdzie? Gdzie?
Tam z...
No, napisałem, napisałem.
Tam z tyłu na gospodarstwo i tam Kipru jak dasz radę, nie? No.
Drugi, drugi.
Wjeżdżać już mogę?
Weź tam zapisz, jak coś to wszystko do mnie, nie?
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, dobry.
Ja.
Wszystko do mnie, wszystko do mnie. No, no, no. Bo tutaj umie.
Tam stary jest, a nie, ja mam spisane już chyba, nie?
No tutaj zapisany, majster, ty. Gdzie to jest?
Same pepy, same pepy jeszcze zostały.
Dobra.
No to prawie spisane.
Dobra, mam zapisane jechać.
No. Ja puste już zapisywaliśmy było, nie?
No ja to ja... Tylko...
No.
Ej, he...
No ja, ja.
Bo tam jeszcze potem sąsiad ma przyjechać, tam nie trzeba, nie będzie tam, wiesz, będziemy sypać. To jak coś do jednego rachunku potem się rozliczymy, nie? Tylko tam oddzielisz tam.
Heniek, Heniek.
No.
Ja.
Bo ja mam tą zieloną, tą sztywniurkę mam. Co, co robimy, jak to robimy?
Spokojnie, damy radę, damy radę.
Chyba mi.
Damy radę, damy radę jakoś. No, a... <laughs> Krasnoludku. Dobra, elegancko.
Ty!
Tam się sypie. Mm.
Wyprądychę sypnę.
No, brandyskę syp, brandyskę syp. Mój Jezu, kochany. Ty, bo... No jeszcze... O, jeszcze kuna wiaderka wysypało się, nie? No, człowieku. E, jeszcze z wiaderka mi zepsuł ten zgubiłeś. Dobra, widzowie, takim akcentem kończymy ogólnie dzisiejszy ten odcinek na dwadzieścia sześć minut, więc dosyć spoko, trochę o, się...
Bye.
Siedziało ogólnie na odcineczku, no dzisiaj taki krótki odcinek, dwadzieścia sześć siedem minut nawet, więc dosyć szybko ogólnie, jeśli chodzi o to.
Ej, ku...
Ale mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodobał. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Idę jeszcze do młodego, żeby nie wyjeżdżał na ulicę jeszcze ten. A, niepotrzebnie wjeżdża, bo już się... A, dobra. Wiedzie, wiedzie to dobrze.
Dobra, panie, to co, co robimy?
Dobra, elegancko. Dobra, takim akcentem sobie kończymy odcineczek.
No zaraz, zaraz idziemy.
Pieniądze się pewnie rozliczymy. Tutaj żegna się dzisiaj z nami oczywiście nasz yy, młody sąsiad, czyli oczywiście...
A, per...
W ogóle jak ty tam masz na imię, bo... <laughs>
Stasek.
Tak, Tadzik, Tadzik.
Tadzik, a Tadzik, to Tadzik jest dzisiaj, żegna się z nami.
Ej!
Yy, Za pomoc możecie podziękować w komentarzach za, że był dzisiaj, może coś ponagrywa kiedyś na odcink, yy, więc...
Dobra, dzięki Język, wysypane.
Na razie miłego.
Więc ogólnie elegancko, pieniądze ogólnie rozliczymy się, dostanę pewnie na dniach.
Już nie ma czasu.
Eee, no więc co? Dzięki za oglądanie. Do kolejnych odcinków. Na razie trzymajcie się i cześć!
Halo?
Bajo. Do zobaczenia, widzowie.